I tak jak obiecał mój zmarły przyjaciel, wrócił w pierwszym śnie do mnie po 3 dniach od jego śmierci. No i ten dzień wyglądał tak, że po prostu gdzieś tam chodziłem po domu, coś robiłem i postanowiłem, że się po prostu prześpię. Taką poczułem senność, jak zwykle nie śpię w ciągu dnia, to myślę, a położę się po prostu, nie? No i położyłem się i jak tylko przyłożyłem głowę do poduszki, to pojawił się sen i ten sen, co było ciekawe, ten sen w ogóle wyglądał jak rzeczywistość. On był żywy i prawdziwy, tak jakby mi się to naprawdę działo, tak jakby to była rzeczywistość. No i sen wyglądał tak, że pojawiłem się gdzieś na szczycie wielkich gór, na czubku, na szczycie wielkich gór, a wokoło mnie po prostu rozległ się piękny, wspaniały krajobraz z chmur. Gdzieś tam w oddali widziałem po prostu ziemię, a wszystko było tak otoczone chmurami. Ja byłem ponad tymi chmurami, że te czubki gór były po prostu ponad chmurami. No i ja siedziałem na tych czubkach gór i wiał ogromny wiatr. Ja się tak przyglądałem temu widokowi i byłem nim zachwycony. I nagle na drugim czubku góry naprzeciwko mnie pojawił się mój zmarły przyjaciel. I co zwróciło moją uwagę, że jego ciało było takie... Rozpoznałem go po ciele, on miał takie same ciało jak miał tutaj na ziemi, natomiast jego ciało było zbudowane tak jakby ze światła. I co po prostu mnie poruszyło, to jego taka żywotność, jego witalność, jego takie życie z niego tętniło. To było niesamowite. No i po prostu on pojawił się naprzeciwko mnie, taki zachwycony, i otworzył usta i zaczął mi opowiadać coś, nie? No i co było interesujące, on mi mówił, ja patrzyłem na ruchy jego ust, natomiast nie mogłem, do moich uszu nie docierało to, co on mówi. Nie mogłem go usłyszeć, ponieważ w tle wiał silny wiatr i ten wiatr totalnie zagłuszał wszystko to, co on mówił, a on gestykulował i chciał mi coś przekazać i z taką w ogóle wielką pasją opowiadał, że w moim sercu pojawiło się takie przekonanie, że on mi mówi o jakimś królestwie, o jakimś fantastycznym, nowym miejscu, w którym znalazł się po śmierci. No i po prostu piękno tego miejsca, jego majestat na tyle go przerosło, że po prostu jakby nie miał słów, żeby mi to opowiedzieć. No i opowiadał, opowiadał mi, opowiadał, a ja tak się na niego patrzyłem i myślę sobie, co to jest za miejsce, co to jest za wspaniały świat, o którym chce on mi opowiedzieć i w którym się znalazł.
No i tak słuchałem, ale nie mogłem nic usłyszeć. Te słowa zagłuszał wiatr i on tak mówił, mówił. No i w pewnym momencie usłyszałem jego ostatnie zdanie. Powiedział: Łukaszku, ja muszę już wracać, bo ty się zaraz obudzisz. No i z chwilą, kiedy on to powiedział, to ja przebudziłem się i wstałem z łóżka, tak jakbym w ogóle nie spał. Nie? I co ciekawe, to w sercu miałem od razu interpretację tego snu, że niejakoby czubek gór to takie miejsce styczności między człowiekiem z nieba a człowiekiem na ziemi. Istota gór polega na tym, że góra wyrasta z ziemi, ale jej czubek dotyka chmur. Nie? I ona jakby dąży do nieba, idzie w górę do nieba. I czubek gór to jest jakby takie miejsce, jakby taki pomost między dwoma światami, gdzie mój zmarły przyjaciel może zejść z nieba po prostu i pojawić się na czubku góry. I ja mogę wdrapać się z dołu tej góry, z ziemi, też na jej czubek i tu możemy się spotkać, ponieważ to nie jest ani ziemia, ani niebo, to jest coś pomiędzy. No i w ogóle z chwilą, kiedy ten sen się skończył, to ja miałem takie przekonanie, że mój przyjaciel odfrunął do góry, natomiast ja zszedłem na ziemię z tych gór. No i się obudziłem i właśnie miałem takie właśnie to, co we mnie zostało, to takie uczucie podekscytowania, miłości, pokoju, no i takiej chwały jakiegoś miejsca, o którym ja nie wiem, a które gdzieś tam istnieje. No i ten sen mnie bardzo poruszył i to był pierwszy sen, w którym wrócił do mnie mój przyjaciel.